A wracając do tematu NATO, nie spodziewam się jakichś przełomowych decyzji. Z prostego powodu, to tutaj te fakty już były podawane. NATO jest, wymaga zgody trzydziestu jeden państw, jednomyślności, to jest konsensus. Więc to jest taka sytuacja, że wszystko, co do tej pory uzgodniono, artykuł piąty, to wszystko działa, ale uzgodnienie nowych rzeczy to jest bardzo trudna sprawa i tutaj jest właśnie przykład wejścia Szwecji do NATO, które blokuje Turcja, a Turcja chce od Ameryki nowoczesne myśliwce, a Grecy się na to nie zgadzają. Wszyscy są członkami NATO. No i nie wiadomo, jakie decyzje zapadną. No, decydującą rolę jak zwykle będą odgrywać Stany Zjednoczone. I tutaj z tych doniesień prasowych, które były, to Joe Biden ma już pewne propozycje, które przekazał prasie. Miałoby to polegać gwarancje dla Ukrainy, podobnych gwarancji jak ma Izrael w tej chwili, podobnemu partnerstwu. No, na marginesie można zapytać, dlaczego Polska do tej pory nie ma takich jako kraj frontowy warunków jak Izrael, no ale to pomińmy ten temat. I zamierza Joe Biden skłonić państwo Sojuszu Atlantyckiego do zawarcia właśnie takich dwustronnych umów z Ukrainą, które będą wspierały i gospodarczo, militarnie, i politycznie Ukrainę. Dla mnie no, ważnym jest sprawą, czy rzeczywiście wszystkie te państwa zdecydują się i podpiszą takie same umowy. Bo dzisiaj jesteśmy w tej sytuacji, może być z tym problem, tak, bo jesteśmy w takiej sytuacji i tutaj też pan wspomniał, właśnie ta umowa z dziewięćdziesiątego siódmego roku, NATO-Rosja.
Przy takim gronie państw może być z tym problem, bo każdy ma też swoje interesy.
No ona ewidentnie powinna być wycofana, no ale wycofanie tej umowy wymaga zgody trzydziestu jeden państw. I czy będzie konsensus w tej sprawie? No w moim przekonaniu niestety nie. Czyli tamte zapisy obowiązują, czyli w Polsce nie mogą stacjonować duże siły NATO, Polska nie, w Polsce nie może być broni jądrowej, <coughs> czyli takie plany nuclear sharing, no to są niestety marzenia, które prawdopodobnie się nie wydarzą. My mamy w tej chwili w Polsce dużo żołnierzy amerykańskich. Jest to więcej niż przewiduje tamten zapis, ale Amerykanie mają inne priorytety. Dla Ameryki priorytetem jest w tej chwili Pacyfik. Jeśli odpuszczą Europę, to ja nie wiem, czy dojdzie do jakiejkolwiek tutaj postępu, jeśli chodzi o bezpieczeństwo wschodnich krajów, bo my jesteśmy w gorszej sytuacji. Nasza ochrona NATO nie jest taka sama jak państw Europy Zachodniej, z tych powodów, które tutaj były powiedziane.